Jeszcze dziś w programie dzikie drapieżne ptaki na wyjątkowej sesji fotograficznej.
Teraz niezwykłe sesje i jeszcze bardziej niezwykłe zdjęcia. W roli głównej piękne, drapieżne ptaki.
Marzy Ci się nietypowa sesja zdjęciowa w otoczeniu natury? Marta Pietrzyk, fotografka, realizuje sesje fotograficzne z drapieżnymi ptakami, a Kuba Bokisz, który na co dzień zajmuje się terapią z wykorzystaniem ptaków, zapewnia odpowiednio przygotowane do tego zadania zwierzęta.
Do sesji zdjęciowych korzystamy z takich ptaków jak puchacz europejski, puszczyk uralski, puszczyk mszarny, puszczyk zwyczajny, płomykówka, jastrząb Harrisa. Żeby nie było to dla ptaków stresujące, to tak naprawdę pracujemy z nimi od pierwszych dni życia. Są to ptaki hodowlane. Taki ptak podczas całej sesji zdjęciowej bierze może udział 2-3 minuty. Ptaki nie są żadnym zagrożeniem dla ludzi z tego względu, że są ułożone w taki sposób, że pracują z dziećmi ze schorzeniami autyzmu, zespołem Downa i wieloma innymi dysfunkcjami.
Jest kilka spektakularnych momentów na planie zdjęciowym. Jeden z nich to wtedy, kiedy osoba fotografowana widzi pierwszy raz drapieżnego ptaka oko w oko. To jest wtedy wielkie wow. Kolejny moment, kiedy bierze go na własną rękę i kiedy widzi efekt finalny naszej sesji. Wszyscy reagują bardzo pozytywnie, jak widzą te stroje i chcą odejść od tego zgiełku, tego miasta i wczuć się w taką naturalistyczną postać. Na sesje zdjęciowe przychodzą mi kobiety, żeby nabrać pewności siebie, mężczyźni, żeby poczuć się męsko w kadrze oraz rodziny, żeby stworzyć sobie niepowtarzalną pamiątkę. O, pięknie.
Jak trzymałam sowę na swym ramieniu do zdjęć, gdy pozowałam, szpony były obłędne, strasznie duże. W pewnej chwili się troszeczkę stresowałam. Jest to mocne takie doświadczenie.
Każdy reaguje inaczej, ale każdy ostatecznie się odnajduje w tym kadrze. Kiedy tworzy się więź pomiędzy modelem a fotografowanym ptakiem, wtedy jest najpiękniejsze ujęcie. Jeszcze jak wchodzi w ogóle w grę światło, to jest już rewelacja.